Ostatnio w mojej praktyce miałem przypadek nastolatka około 15 lat, który zgłosił się z narzekaniem na strzelanie w stawach promieniowo-nadgarstkowych. Natomiast jak popatrzyłem na jego budowę, to kilka cech zwróciło moją uwagę. W wywiadzie skolioza i płaskostopie. Przedmiotowo wysoki wzrost, około 90 percentyla. Długa, wąska twarz, przeprosty w stawach łokciowych, sucha skóra. Co to może być za choroba? A jeśli dodam, że pacjent miał pająkowate palce, co nazywamy arachnodaktylią, to czy teraz będziesz wiedział, co to za choroba? W takim razie pytanie, czego najbardziej obawiamy się w przypadku zespołu Marfana? Będą to tętniaki aorty, gdyż zespół Marfana jest genetycznie uwarunkowaną chorobą tkanki łącznej, zatem wymaga częstych kontroli kardiologicznych, a rozpoznanie jest stawiane głównie na podstawie przebiegu choroby i objawów klinicznych.